Skąd i kiedy pojawiła się decyzja o zdawaniu do szkoły teatralnej?
Jestem dziewczynką, która urodziła się w bardzo podobnym do waszego miasteczku, w miasteczku, które nazywa się Lubsko. Lubsko leży pod niemiecką granicą, trochę w bok od Zielonej Góry. I prawda jest taka, że myślę, że to wszystko zaczęło się tak naprawdę bardzo szybko i w sposób niezwykle naturalny. Miałam tę przyjemność, że byłam w sumie wychowywana przez babcię, która była obdarzona wielką cierpliwością, ogromnym sercem i ogromną wyobraźnią. I od najmniejszych lat wszystkie pomysły, które powstawały w mojej dziecięcej główce, ona z radością i ogromną umiejętnością realizowała. Na przykład pamiętam, że przez wiele miesięcy była wujaszkiem Fido, który specjalizował się w lataniu na uszach, czyli zamieniała się, kiedy chciałam, w psa i latała ze mną nad rynkiem. Dzisiaj jestem prawie pewna, że nad tym rynkiem latałyśmy, więc pobudzała moją wyobraźnię bardzo intensywnie i szybko. Bawiła się ze mną w księżniczki, chodziłyśmy do starych ruin, gdzie ja spuszczałam warkocz zrobiony z dederonu, a babcia była wszystkimi tymi, których potrzebowałam, czyli księciem, dworem i tak dalej. I myślę, że ten teatr urodził się i chęć do zabawy wyobraźnią urodził się gdzieś tam, wtedy. No a potem zaczęłam klasycznie brać udział w konkursach recytatorskich. Podobało mi się to. Pamiętam, że jednym z pierwszych moich występów był występ w roli Stefka Burczymuchy w jakimś kostiumie przygotowanym przez babcię. Do dzisiaj umiem to na pamięć. Okazuje się teraz, że ta umiejętność przydaje się przy wieczornym recytowaniu moim synom z pamięci. Oni to bardzo lubią. Potem, kiedy przeniosłam się już do Zielonej Góry, zajęłam się w liceum pracą w takiej grupie parateatralnej zajmującej się technikami pochodzącymi trochę z Teatru Grotowskiego. I mniej więcej w drugiej klasie liceum, czyli tak jak ty jesteś teraz, zaczęłam myśleć o tym, żeby zdawać do szkoły teatralnej. Wiedziałam, że chciałabym zdawać do Warszawy, głównie dlatego, że wtedy wydawało mi się, że to, żeby być w stolicy, to będzie oznaczało podróż najdłuższą, czyli najbardziej ekscytującą. I stało się tak, że moja mądra mama doradziła, że skoro mam taki plan, to byłoby fajnie, żeby się na tę okoliczność zabezpieczyć, a ponieważ język polski i literatura były moją pasją, czego nie można było powiedzieć o matematyce i fizyce, to gdzieś tam wpadła na pomysł i wyczytała, że wzięcie udziału w olimpiadzie polonistycznej, jeśli się dojdzie do eliminacji centralnych, daje możliwość jakby zapisania się na dowolną uczelnię humanistyczną. Ja jej posłuchałam, a ponieważ jestem koziorożcem i typem zadaniowym, to w czwartej klasie do tej olimpiady centralnej udało mi się dotrzeć i dzięki temu ze spokojnym sercem, zapisując się na trzy różne kierunki, Zdawałam do szkoły teatralnej, bo żadna olimpiada z egzaminów do szkoły nie zwalnia. I myślę, że ze względu na ten komfort psychiczny, który sobie sama zapewniłam dzięki mądrości matki, sprawił, że do szkoły dostałam się za pierwszym razem.
Mamy tutaj w Świdnicy dzięki Alchemii Teatralnej dwie grupy teatralne, grupę dorosłych i grupę młodzieży. I wielu z nas chce w przyszłości robić właśnie coś związanego z teatrem, czy właśnie aktorstwo, reżyseria i tak dalej. I chciałam Pani zapytać, czy pracowała Pani kiedyś z młodymi ludźmi? Mam tutaj na myśli właśnie taki wiek gimnazjalny, licealny.
W pracy zdarza mi się spotykać ludzi w różnym wieku. Zdarzało mi się też oczywiście pracować na planie z tak zwanymi niedorosłymi, ale pracowałam też z kaczką, z psem. Różne mi się zdarzały historie. No, z kaczką na przykład bardzo dobrze mi się grało w rozlewisku, o ile sobie przypominam, zaprzyjaźniłyśmy się, naprawdę profesjonalna była. Natomiast jeżeli chodzi o młodzież, to nie mam w pracy z młodzieżą wielkiego doświadczenia. Natomiast kilka razy zostałam zaproszona na festiwal teatrów młodzieżowych i dziecięcych i jako członek jury bardzo mocno przeżywałam to przedsięwzięcie i czułam na sobie ogromną odpowiedzialność, kiedy ludzie młodzi pokazywali swoją pracę i oczekiwali, żeby ją jakoś dla nich roztłumaczyć, ocenić. To było duże przeżycie.
Jaki jest Pani stosunek do bardzo popularnych obecnie talent show? Młodzi ludzie idą do telewizji, wygrywają program, są na topie. Jak długo? Nie wiemy. To bardzo różnie. Czy uważa Pani, że to jest pójście na skróty, czy że jest to również szansa dla młodych, utalentowanych ludzi?
Nie wiem, jakie jest Państwa zdanie. Ja mam uczucia wobec tego zjawiska medialnego bardzo mieszane i myślę, że jeśli ktoś ma talent, którym chce się podzielić, to fajnie. I jeśli dostaje szansę, żeby ten talent obudować uwagą ludzi, którzy znają się na budowaniu talentu, na jego, że tak powiem kolokwialnie, obróbce, to każda aktywność zwiększa świadomość, ale to, co mnie niepokoi i co myślę jest udziałem wielu osób, które decydują się na wzięcie udziału w takim programie, jest brak świadomości, że są one używane do tego, żeby ten program stworzyć. I ich talent służy Zarobieniu przez właścicieli formatu pieniędzy. Myślę, że mnóstwo młodych i też starszych ludzi nie zadaje sobie tego pytania i nie zdaje sobie sprawy z tego, a to jest kwestia świadomości. Tak, robię to dlatego, że chcę, nie wiem, zwiększyć swój potencjał, potem móc mieć więcej możliwości, żeby z mojej pasji korzystać w sensie zawodowym, nie wiem, poszerzyć grono fanów i tak dalej, ale z drugiej strony zdaję sobie sprawę z tego, że jestem używany do stworzenia programu i decyduję się na to świadomie. Myślę, że to jest niezwykle ważny aspekt, który jest często pomijany albo zaniedbywany. To jeśli bym miała coś ważnego powiedzieć dla kogoś, kto się ma zdecydować na wzięcie udziału w takim programie, dobrze przemyśl, rozpisz sobie plusy i minusy i podejmij decyzję, co jest dla ciebie w tym momencie najbardziej korzystne, ale miej świadomość, że to nie jest transakcja bez kosztów.
Czy utożsamia się Pani z serialową Kasią? Czy utożsamiała, tak.
Utożsamiała na tamten czas.
Może tak, czy miałyście albo macie nadal podobne podejście do życia, do związku?
Kasia była dla mnie niezwykłą przygodą, dlatego że tak jak Państwu powiedziałam, Jurek wykonał na mnie coś, czego się nie spodziewałam. Ja przez całe życie byłam przekonana, że jestem poważną z natury brunetką, natomiast Bogajewicz udowodnił mi, że jestem postrzeloną blondynką, jeśli tylko zechcę. I dał mi też ogromny kapitał w postaci dystansu do siebie i do rzeczywistości. Pozwolił mi uświadomić sobie, jak bardzo jest dla mnie ważne w życiu poczucie humoru. I to jest kapitał, z którego tak naprawdę korzystam do dzisiaj. A czy jestem podobna do Kasi? W ogóle nie. <laughs> No może czasem zdarza mi się myć mydło.
W serialu
I wkładać kluczyki do lodówki od samochodu. Do pojemnika na jajka. Sprytne, nie? <laughs>
pani partnerem był Paweł Jurczak. Później również stał się partnerem życiowym. Czy to było takie merytoryczne przygotowanie do związku w realu?
Jeśli by można było stworzyć warsztaty, które miałyby przygotowywać ludzi do życia w parze, to trudno było wymyślić lepsze niż zagranie. Policzyliśmy to ostatnio na potrzeby jakiegoś wywiadu. 2740 scen z życia pary. No to niewiele nas może zaskoczyć teraz, nie? Myśmy się najpierw bardzo zaprzyjaźnili. Pracowaliśmy ze sobą intensywnie, a temat, który nieustannie wałkowaliśmy, oboje będąc osobami już dorosłymi z jakimiś doświadczeniami w poprzednich związkach, dawał nam dużo możliwości, żeby roztłumaczyć sobie tą rzeczywistość, bawić się nią. I co zabawne, tak naprawdę byliśmy ostatnimi osobami, które się zorientowały, że nasza relacja ewoluuje w kierunku, który spowodował, że posiadamy dzisiaj dwóch synów. <laughs> Natomiast zdaje się, że producent jakiś czas temu, producent Kasi i Tomka powiedział nam, że nie wiem, czy Państwo wiecie, Kasia i Tomek to jest format, który był realizowany swego czasu w kilku krajach. Zdaje się, że w 9. I jesteśmy jedynymi, którzy, bo pary się zdarzały wśród tych, którzy grali Kasię i Tomka. Chyba w 4 albo w 5 przypadkach ci ludzie zostali partnerami również w życiu.
Dobrze napisany serial.
Ale jest dobrze napisany serial, <laughs> tak? I pewnie castingi były dobrze zrobione. Natomiast jesteśmy jedynymi, którzy przetrwali ze sobą tak długo, to znaczy są ze sobą dalej, jedynymi, którzy mają dzieci. Także regularnie dostajemy pozdrowienia od kanadyjskich twórców serialu, którzy gdzieś tam nas supportują i mają do nas bardzo duży sentyment.
Przeczytałam gdzieś w którymś z wywiadów, przygotowując się do naszego spotkania, że gdyby nie aktorstwo, to jednak chyba kuchnia, tak?
Nawet miałam taki pomysł, żeby po skończeniu serialu Magda M. Wyjechać do szkoły, o której marzę, do szkoły w Nowym Jorku i można się tam zapisać na taki półroczny kurs. Ludzie z całego świata się tam spotykają właśnie po to, żeby dowiedzieć się na temat gotowania i kuchni więcej, ale niestety Wilczak mi się oświadczył i pokrzyżował mi plany. Ale ja to jeszcze zrobię.
Jakiś popisowy przepis?
No, można by było chyba całkiem długo wymieniać, bo spektrum moich zainteresowań jest dosyć szerokie. Natomiast niezwykle sobie cenię i staram się to też gdzieś tam przekazywać chłopakom kapitał, który dostałam od mojej babci i staram się kultywować te przepisy, które znam tylko ja z przekazów i teraz przekazuję je dalej moim synom, to znaczy jak ugotować dobrą ogórkową, żeby ziemniaki nie były twarde, prawda, jak upiec schab. Oczywiście bywają różne śmieszne historie związane z tymi przekazywanymi ustnie tradycjami. Na przykład w zeszłym roku, przygotowując się do upieczenia schabu ze śliwką, zrobiłam to, co zwykle robiła babcia, potem robiła mama i robiłam to ja. To znaczy z dwóch stron go odkrajałam. No i mój przytomny i błyskotliwy partner mówi do mnie: ty, a po co to odkrajasz? A ja mówię, no wiesz co, nie wiem, ale mama tak robiła i babcia tak robiła. Więc dzwonię do mojej matki i mówię: mama, po jaką cholerę my ten schab odkrajamy z dwóch stron? A moja mama mówi: wiesz co, nie wiem, ale u babci to on się w piekarniku nie mieścił.
Marzyła Pani o zawodzie aktorki. Jak po tych latach ocenia Pani teraz te marzenia? Czy one się spełniły w 100% Czy Panią coś zawiodło w tym zawodzie? Czy się Pani po prostu dobrze w tym wszystkim czuje? Tak sobie Pani to wyobrażała?
Wie Pani co, siedząc dzisiaj tutaj przed Państwem, ze świadomością, że mam nie tylko możliwość, żeby robić to, co kocham, żeby brać udział w przedsięwzięciach z ludźmi, których mogę sobie wybierać, że mam tak wielki kapitał w postaci tych, do których już udało mi się z moimi kolejnymi rolami dotrzeć. To znaczy mam po prostu bardzo dużo znajomych w Polsce, którzy się do mnie uśmiechają, mówią mi dzień dobry i mimo tego, że ja ich nie znam, oni mają dobre myślenie na mój temat, co do mnie wraca. To, że mogę z ogromną wdzięcznością myśleć o tym, że z mojego zawodu mogę się utrzymać i mogę zapewnić byt moim dzieciom. I to, że ciągle przychodzą do mnie rzeczy, które mnie zaskakują, tak jak ostatnie wyzwanie związane z teatrem, sprawia, że przepełnia mnie jakaś ogromna wdzięczność za te wszystkie rzeczy, które się dla mnie wydarzyły w sensie zawodowym. A na koniec myślę, że to, że mimo uprawiania tego zawodu tak niewdzięcznego i trudnego, niebezpiecznego dla kobiet, udało mi się i udaje utrzymać bezpieczną i stabilną rodzinę. Czego chcieć więcej? Dziękuję bardzo.